Nigdy się to nie znudzi, co? Tak. A może zaśpiewamy o tym? Tak, jasne.
Ja kocham mućki.
Ja kocham świnki.
Ja kocham marchew.
A ja kocham TNT.
Kocham budować.
A ja was trollować.
Bum diara,
Bum diada,
Bum diada.
Bum diara.
Ja kocham brzozy.
A ja kocham mody.
Ja kocham trawę.
A ja kocham wybuchy.
Ja kocham chickeny.
A ja kocham snapshoty.
Bum diara, bum diara, bum diara, bum diara.
Ja kocham walki.
A ja kocham pająki.
Ja kocham jaskinie.
A ja kocham trzcinę.
Ja kocham cały świat, on taki piękny jest. Bum diara, bum diara, bum diara.